Jestem magnesem na bogactwo. Każdego dnia przyciągam do siebie nowe możliwości, nowe szanse i nowe pieniądze. Wszechświat sprzyja mojemu rozwojowi, a ja otwieram się na coraz większy przepływ obfitości. Bogactwo otacza mnie ze wszystkich stron, a ja czuję głęboką wdzięczność za wszystko, co już mam i za wszystko, co dopiero do mnie zmierza. Z każdym oddechem wzmacniam swoją wewnętrzną energię przyciągania. Z każdą myślą tworzę przestrzeń na dobrobyt, który naturalnie staje się częścią mojego życia. Wiem, że zasługuję na pieniądze, zasługuję na sukces, zasługuję na dostatek. Moje działania przynoszą mi coraz większe korzyści, a moja pewność siebie rośnie każdego dnia. Widzę wartość w tym, kim jestem i w tym, co tworzę. Dzięki temu świat odpowiada mi hojnością. Bogactwo nie jest przypadkiem, jest efektem mojego nastawienia, moich przekonań i mojego wewnętrznego światła. Z radością przyjmuję fakt, że mam w sobie naturalną moc przyciągania wszystkiego, czego potrzebuję, by żyć pełnią życia. Każda decyzja, którą podejmuję, prowadzi mnie do większego dobrobytu. Moje serce i umysł są otwarte na nieskończone możliwości. Przyciągam inspirujących ludzi, wartościowe projekty i dochodowe okazje, które wzmacniają mój sukces. Pieniądze przepływają do mnie w sposób lekki, przyjemny i zgodny z moją energią. Nie muszę się o nie martwić, pojawiają się dokładnie wtedy, gdy ich potrzebuję i w takiej ilości, która mnie wspiera. Jestem w zgodzie z energią bogactwa. Czuję, jak moja świadomość poszerza się każdego dnia, pozwalając mi dostrzegać nowe drogi rozwoju, nowe kierunki działania i nowe źródła dochodów. Moje życie jest pełne harmonii, a pieniądze wzmacniają to, co we mnie najpiękniejsze. Uczę się przyjmować dobro z wdzięcznością, bez lęku i bez ograniczeń. Otwieram się na luksus, wygodę i finansowy spokój. Każdy sukces, który osiągam, jest potwierdzeniem mojej mocy i mojej wartości. Nie muszę udowadniać niczego nikomu. Wystarczy, że jestem sobą, a bogactwo płynie do mnie naturalnie. Z odwagą sięgam po więcej niż kiedykolwiek wcześniej. Moje możliwości są nieograniczone, a ja jestem gotowa, by w pełni je wykorzystać. Pieniądze są moim sprzymierzeńcem, wspierają mnie i pozwalają tworzyć życie, o jakim marzę. Jestem magnesem na bogactwo i każdego dnia widzę na to dowody.
Dziękuję za obfitość, która płynie do mnie nieustannie. Dziękuję za szanse, które pojawiają się w idealnym momencie. Dziękuję za to, że mogę doświadczać coraz większej wolności, lekkości i spełnienia. Moje życie jest historią sukcesu, która dopiero się rozpoczyna, a ja z radością wchodzę w kolejne jej rozdziały, pełne bogactwa, mocy i obfitości.